W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o bliskich relacjach. I tym razem nie mam na myśli związki, tylko te szczere i głębokie przyjaźnie. Zapraszam na odcinek o talencie bliskości. Osobom, których wyróżnia cecha bliskości, sprawiają przyjemność bardzo bliskie relacje z innymi. Czerpią ogromną satysfakcję, pracując ze swoimi przyjaciółmi nad osiągnięciem jakiegoś celu. Bliskość to talent z domeny budowania relacji. Twoim talentem dominującym jest bliskość? W takim razie zapewne Twoje podejście do znajomości i przyjaźni będzie określać potrzeba trwałych relacji z ludźmi. Krótko mówiąc, Twój talent bliskości sprawia, że ciągnie Cię raczej w stronę tych, których już znasz. Nie znaczy to, że stronisz od nowych znajomości, bo możesz też mieć takie talenty jak na przykład czar, które wręcz będą popychać Cię do nowych osób. Chodzi o to, że to te głębokie relacje i głębokie przyjaźnie sprawiają Ci ogromną radość. Nie krępuje Cię emocjonalna zażyłość, a wręcz czerpiesz z tego siłę i moc do działania. Dla Ciebie przyjaźń ma wtedy wartość, jeżeli jest autentyczna, głęboka, mimo że zawsze wiąże się z jakimś ryzykiem. Bardzo zależy Ci na pogłębianiu znajomości i relacji, które już masz, tak żeby poznać Twoich przyjaciół jak najlepiej, ale żeby też oni jak najlepiej poznali Ciebie. Potrzebujesz czasu, żeby te relacje weszły na taki poziom, ale uważasz, że warto go poświęcić. Osoby z dominującym talentem bliskości bardzo nie lubią tych pierwszych momentów, kiedy trzeba kogoś poznać, szczególnie gdy jest to duża grupa ludzi. Dużo lepiej czują się, gdy mają szansę poznawać daną osobę jeden na jeden. To też osoby bardzo szczere i transparentne w relacjach. Najważniejszy jest charakter i osobowość. Nie liczy się status społeczny, tytuł naukowy czy stan konta w banku. I to jest strona, od której warto, żebyś dał się poznać innym. Jak rozwijać talent bliskości? Rzekłabym, że to nad wyraz przyjemne, bo to, o czym warto, żebyś pamiętał, to regularne spotkania z Twoimi przyjaciółmi. Okazuj im troskę, zainteresowanie i zawsze bądź gotów do pomocy. Jakkolwiek nie byłbyś zajęty, pamiętaj, że to właśnie Twoi przyjaciele są Twoim paliwem do działania. Jako osoba bardzo troskliwa możesz też dobrze wykorzystać ten talent w pracy. Znajdź osoby, dla których możesz zostać mentorem, pomóż innym ludziom w pracy lepiej się poznać, czy rozwijać znajomości po godzinach. Podsumowując, osoby z dominującym talentem bliskości potrafią tworzyć i czerpią radość z bardzo bliskich relacji. Czerpią głęboką satysfakcję nad jakimś celem, jeżeli wspólnie pracują nad nim z przyjaciółmi. Tworzą prawdziwe i autentyczne relacje i organizują wręcz życie właśnie wokół nich.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapisy do newslettera oczywiście nadal są aktywne, więc zapraszam tam na dół do linka. Życzę Wam spokojnego tygodnia i pamiętajcie o swoich przyjaciołach. Do zobaczenia. Cześć!